Oto cztery makarony, bez których przedwieczne miasto nie byłoby sobą. Każdy z nich to unikalna mieszanka smaków i prostoty. Jeśli będziesz kiedyś w Rzymie, musisz ich spróbować. Dzisiaj pokażę Ci, jak przygotować cacio e pepe, gricia, carbonara i amatriciana. Wszystkie te cztery makarony to po prostu ewolucja smaku. Cacio e pepe, pecorino romano i pieprz. Dołóżmy guanciale i wychodzi nam gricia. Dokładamy jajka i mamy carbonarę. Odejmując jajka, a dodając pomidory, otrzymujemy amatricianę. Zamiast pieprzu dodajmy peperoncino. Zetrzyj ser na drobne wiórki. W moździerzu rozgnieć pieprz na drobno. Zagotuj wodę na makaron i wrzuć spaghetti. Odczekaj około 5 minut i łyżką wlej odrobinę wody makaronowej do sera. Niech powstanie taka pasta. Upraż pieprz na suchej patelni. Uwaga, będzie dusić. Zblanszuj pieprz wodą makaronową. Jak makaron dojdzie, dodaj go na patelnię, wymieszaj. Dodaj pastę serową. Podawaj. Ależ to wygląda. Posyp pieprzem, jakby jutra nie było. Proces przygotowania jest identyczny, tylko tutaj kroimy guanciale. Pamiętaj, aby dobrze odkroić skórę. Krój tak, aby w kawałku był i tłuszcz, i mięsko. Na suchą patelnię. Żadnej oliwy. Pomału wytapiaj skwarki, jak słoninę na pierogi. Jeśli dasz za dużo guanciale, albo twój kawałek akurat będzie bardzo tłusty, odlej nadmiar tłuszczu. Co za dużo, to niezdrowo. Makaron na patelnię, wymieszaj, dodaj pastę, wymieszaj.
Dodaj pieprz. Tym sposobem mamy najbardziej niedoceniany makaron w Rzymie, czyli gricia. Carbonara. Tej pasty nie trzeba przedstawiać. Najbardziej znany makaron na świecie, drugi po ragu alla bolognese. Jedyna różnica jest taka, że do pecorino romano startego na wiórki dodajemy całe jajka. Nie żółtka, nie żółtka i jajka, całe jajka. Carbonara pochodzi z kuchni biednej, gdzie wykorzystywało się wszystko. To jest najbardziej tradycyjna forma przygotowania carbonary. Guanciale na skwarki. Spaghetti na patelnię. Grzejemy wszystko. Odkładamy patelnię na deskę i tworzymy kopczyk. Dodajemy masę serowo-jajeczną. Mieszamy, aż zajdzie proces emulgacji sera. I co? Żadnych kąpieli parowych, żadnych misek. To jest najprostsza metoda na zrobienie perfekcyjnie kremowej carbonary. Amatriciana. Do wody dajemy bucatini. Jest to tradycyjna forma pasty do sosu alla amatriciana. Tak samo jak do poprzednich było spaghetti. Guanciale tradycyjnie na skwarki, więc dodajemy pomidory. W moim przypadku są to pomidory San Marzano. Solimy, aby aktywować umami i dodajemy dwie peperoncino. Redukujemy pomidory do takiej formy. Makaron na patelnię. Bucatini ma w sobie wodę, więc jej już nie dodajemy. I na koniec pecorino romano. Mieszamy, podajemy w piękny sposób. Niektórzy do amatriciany dodają też białe wino. Ja tego nie robię. Obie formy są poprawne. I oto jest rzymska czwórka wykonana tradycyjnie przeze mnie. Zachęcam Was do zrobienia sobie tych dań, a jak będziecie w Rzymie, to koniecznie musicie spróbować choć jednego z nich. Subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!